Dzień dobry, to znowu ja. Proszę Państwa, ja wiem, że moja opowieść jest taka dość chaotyczna, bo mnie tyle rzeczy w tej naszej Łodzi fascynuje, że takie mi przychodzą do głowy różne myśli nieuczesane. Ale chciałabym jeszcze wrócić na chwilę do opowieści o Rajmundzie Rembielińskim, który uważam, że jest absolutnie najważniejszą osobą, jaka mogła pojawić się w Łodzi i zawdzięczamy mu bardzo dużo. Więc Rembieliński jako przedstawiciel rządu Królestwa Polskiego złożył tym osadnikom, którzy tam sobie ciągnęli te swoje warsztaty, propozycję nie do odrzucenia. I było to, proszę Państwa, przydział ziemi i drewna pod budowę domów. Sześcioletni okres zwolnienia z podatku. Zwolnienie z obowiązku służby wojskowej, która wtedy była dość uciążliwa i długa. Nie stawiano też przeszkód w obchodzeniu świąt religijnych i zachowaniu mowy i obyczaju. No przecież to wręcz rewolucyjny pomysł był. I teraz tak sobie wyobrażam. Przyjechał do Łodzi taki człowieczek, który być może nie miał nic, ciągnął sam swój wózek z takim jakimś marnym dobytkiem i naraz staje się właścicielem kawałka gruntu, stawia na nim jakąś chałupkę, żeby nie wiem jaka to własna. Stawia sobie tam w tej chałupce to ten swój warsztacik, czy jakieś krosno, czy coś tam. I przez 6 lat nie płaci podatku. Po pierwszym roku zaoszczędzi coś, być może kupi drugie krosno. Po drugim roku ma już dwa. W trzecim to już kogoś zatrudnia do tego krosna. A po 6 latach to już być może ma małą fabryczkę. I w ten sposób wyrastały w Łodzi fortuny. Był taki moment, że właściwie Rada Miejska składała się głównie z osób pochodzenia niemieckiego i odbywały się wszystkie posiedzenia w języku niemieckim do momentu, w którym Hans Milker, jeden z radnych miejskich, wystosował jakby prośbę do redaktora Lodzer Zeitung o to, żeby dał <laughs> ogłoszenie w gazecie swojej pod nazwą Precz z Niemcami z Łodzi. Bardzo mnie to zawsze ubawi. Niemiec żądał, żeby Niemcy opuścili Łódź, prawda? Więc niewiarygodna sprawa. Nawet sami Niemcy w pewnym momencie zapostulowali, żeby posiedzenia Rady Miejskiej odbywały się wyłącznie w języku polskim. To tacy to nasi Niemcy byli. Jak przybyli osadnicy do Łodzi z Niemiec, z Czech, z Moraw, byli pochodzenia żydowskiego, byli Polacy, byli również Rosjanie, bo wiadomo, że był to zabór rosyjski. Więc miasto było takim konglomeratem czterech kultur. Żyły ze sobą w względnej zgodzie w jednym podwórku. Przychodził na Wielkanoc ksiądz, który przy studni wszystkich tam sąsiadów poświęcił. Nikomu to nie przeszkadzało, wspólnie darli pierze. Żyło im się fajnie, pomagali sobie. I dopiero politycy to wszystko zmienili jak zawsze. Ale Łódź była takim miastem państwem. Miała nawet swój język, tak zwany Lodzerdeutsch, mieszanina niemieckiego, polskiego i żydowskiego. A jej mieszkańcy stanowili taką swoistą narodowość, Lodzermenschów. To określenie zdawałoby się, że takie ma pejoratywne konotacje, a określało ono po prostu łodzian. W mieście na początku, które jawiło się wszystkim, którzy tutaj przybyli, ale nie tylko osadnikom, ale również uwłaszczonych chłopów z okolicznych wsi i miasteczek, jawiła się Łódź jak ziemia obiecana. To było tak jakby jak na początku w bohaterach westernów. To byli tacy poszukiwacze jakby złota w ziemi obiecanej. W mieście gotowało się jak w tyglu. Wyły fabryczne syreny, po ulicach pędziły rolwagi wypełnione belami przędzy i tkanin. Do pracy spieszyły rzesze kobiet odzianych w kraciaste wełniane chusty. Miasto po prostu oszałamiało rozmachem. Fantastyczna historia i jakby nigdy nie kończąca się. Wszystko rozwijało się z impetem. Wtedy przybywali do Łodzi znakomici architekci, właściwie z racji interesów, które powstawały, potrzebne były hotele, restauracje i to wszystko rozwijało się w oszałamiającym tempie. W 1899 roku powstał następny teatr, słynny Teatr Wiktoria, który znany nam jest jako Kino Polonia.
Potem powstała w 1868 roku kawiarnia, słynna, wyjątkowa kawiarnia Aleksandra Ruszkowskiego u zbiegu ulic Piotrkowskiej z pasażem wówczas Majera. A teraz jest to współczesna ulica Moniuszki. Przybywali do Łodzi fantastyczni architekci, jak Henryk Marconi, Franciszek Chełmiński, ale najsłynniejszym budowniczym i architektem Łodzi był, tak mi się wydaje, Hilary Majewski. Architekt miejski w latach 1872-1892. Majewski był architektem miejskim przez 20 lat. I przez te 20 lat zaprojektował lub zatwierdził, czy gdzieś tam w planach istnieją jego podpisy, aż, proszę Państwa, 546 budowli. A podobno budowę każdej z nich osobiście nadzorował. Jak tak sobie policzyłam, to mi wyszło, że to są dwa projekty na miesiąc. To jest niewyobrażalne. Majewski był niezwykle ciekawym człowiekiem, choć im dłużej szukam i opowieści o Łodzi, to wydaje się też ta postać dość kontrowersyjna. Niemniej jednak to jemu zawdzięczamy neorenesansowy rys Łodzi. I te bardzo dużo tych pięknych budowli należy do nich mniej więcej na przykład Pałac Heinzla, w którym znajduje się Urząd Miasta. Cerkiew Świętego Aleksandra Newskiego. Był pierwszym projektantem Pałacu Poznańskiego, który zresztą jednak nie został tak w całości zrealizowany. Szpital Poznańskich, czyli dawny szpital kardiologiczny. Mnóstwo zaprojektował rzeczy, ale nie ograniczał się do budowli użyteczności publicznych czy kamienic. Zaprojektował również Księży Młyn Scheiblerowski. Zaprojektował również fabrykę Poznańskiego i Scheiblera. Te charakterystyczne budowle w kształcie warowni to również są projekty Hilarego Majewskiego. Wydaje się, że również nie za bardzo doceniony w Łodzi. No teraz przy nowym planie rewitalizacji ulicy Włókienniczej, na której postawił Majewski swój piękny dom, tam ma powstać chyba, tak mi się wydaje, słyszałam, pasaż Hilarego Majewskiego. W 1898 roku z inicjatywy łódzkich lodzermenszów Poznańskiego, Scheiblera, Kunicera powstał w Łodzi tramwaj elektryczny. I wyobraźcie sobie Państwo, że stało się to 10 lat wcześniej przed Warszawą. Tu taka ciekawostka. Ponieważ w tym czasie połowa właściwie ludności Łodzi była analfabetami, postanowiono linię tramwajową oznaczyć kolorami. I tak na przykład linia tramwajowa rozpoczynała się na Placu Kościelnym i kończyła na placu Reymonta. To była wzdłuż ulicy Piotrkowskiej, to była linia pierwsza, linia oznaczona kolorem białym. Od Placu Kościelnego do Dworca Fabrycznego wiodła linia czerwona. Od Placu Kościelnego na cmentarz na Ogrodowej żółta linia, a linia zielona prowadziła do parku w Helenowie. Wtedy na potrzeby linii tramwajowej zbudowano taką mini elektrownię na terenie dzisiejszej zajezdni na Tramwajowej, która była pierwszą zajezdnią. Później zbudowano również zajezdnię w Helenowie, na Brusie i w Chocianowicach w celu poprowadzenia dalszych linii tramwajowych w kierunku miast Konstantynowa, Pabianic czy Zgierza. To może tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, mam nadzieję, następnym razem.